I to nasz kolejny dzień, czwarty i ostatni w Polsce. Dzisiaj wracamy do Niemiec. Jak widać, jest lód, jest mroźno, bo minus 2 stopnie. Ale idziemy na spacerek. Ciężko było dzisiaj wstać z łóżka, ale udało się. <laughs> Trochę pospacerujemy. Jeszcze mamy jedną sprawę do załatwienia. Potem zajedziemy do mojej mamy po gołąbki i startujemy do Niemiec. Wczoraj było bardzo ślisko. Tak jak widzieliście, jechaliśmy wieczorem i była szklanka na jezdni. 18 km na godzinę musieliśmy jechać. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że nie sypią solą. Proszę, jaki lód. No, zamarzło. <laughs> Ale nie ma kałuży, pod spodem nie ma wody. Tylko lód. Także dzisiaj wracamy do Niemiec. Było fajnie, szkoda, że tak szybko, no ale wiadomo, trzeba wracać do dzieciaków. Moja mama zrobiła gołąbki, więc będą gołąbki, które zawieziemy oczywiście do Niemiec, tak żeby chłopaki zjedli też.
All these white lies got me hypnotized. Get out of my head, get into my bed, I'm broke.
I dotarliśmy do miejsca, gdzie jest przebudowywana droga. Zamknięta jest w tym momencie i przez to tworzą się korki. No ciekawe, jak to będzie wyglądać. Tutaj po lewej stronie był pomnik. Taki rosyjski jeszcze, postkomunistyczny. I całe szczęście znikł. Zlikwidowali go. Na stronie Brzeg Nasze Miasto możemy zobaczyć, jak wyglądał ten pomnik. A właściwie jak wyglądała jego rozbiórka już. O, tutaj jeszcze są fragmenty. Dokładnie sobie możecie, jeżeli kogoś zainteresuje temat, poczytać. Był strasznie brzydki, naprawdę. Paskudny. I tutaj na stronie można przeczytać o możliwym rozebraniu monumentu ku czci Armii Czerwonych Brzegu mówiło się od wielu lat. Od czasu rosyjskiej inwazji na Ukrainę na terenie wielu państw Europy Środkowej i Wschodniej dochodzi do usuwania sowieckich symboli. Także wszyscy o tym wiemy, pokazują często w wiadomościach i bardzo dobrze, bunt musi być.
No, ciekawe, fajnie, fajnie. Tutaj jest hotel, restauracja. A tutaj na wprost zamek i również hotel. Pójdziemy do parku. Którą drogą idziemy? Tam w lewo? Czy tu prosto? Którą?
No to tutaj w lewo.
Tu pójdziemy. Dobrze, także taki spacerek sobie zrobimy. Przyjemnie jest. Pomimo, że mroźno, bardzo fajnie się idzie. Pokonujemy schody do góry. No Piotrek, dajemy. <laughs> Biegniecie z nami. Trzeba się rozgrzać, bo zimno. O, jesteśmy. Tak, Odra. Płynie Odra. A po przeciwnej stronie Marina brzeg. I kaczki fruną.
Your heart is frozen. The water is rising and I'm just a drop in the ocean. Falling slow motion.
Ale słonko nam wyszło cudownie. Piesek szczeka. Fanfary dla nas.
Dzisiaj teściowa robi dla nas na wyjazd do domu pyszne gołąbki z włoskiej kapusty. Ciekawe, czy wy też robicie gołąbki z włoskiej kapusty. Są przepyszne. Teściowa robi cudowne gołąbki.
Ja robiłam w Lidlomixie nawet.
A wczoraj byliśmy na pierogach. Mi się to podoba.
Przeszliśmy spory kawałek, ale jakoś zmęczenia nie czujemy.
No, spacerek musi być taki niedzielny.
Tak. Trzeba troszkę, jak to powiedzieć, toksyn z siebie wyrzucić.
Tak, spalić kalorie.
<laughs> Też.
No i przed nami długa trasa. Nawet jak jedziemy do Chorwacji, to też zawsze staramy się zrobić taki jakiś spacerek, żeby trochę... Zresztą po drodze też się zatrzymujemy, żeby kości rozejść.
Tak. Co nieco zawsze nagrywamy z takich postojów naszych na trawce, z pikników na przykład.
Tak.
Jak w Słowenii piękne miejsce znaleźliśmy. Dotarliśmy do ratusza brzeskiego. Nawet w niedzielę bardzo dużo samochodów. Honda! Popatrz, czerwona Honda.
No widzę. Ale powiem wam, że ten projekt tego ratusza, jak to tak ładnie zrobili, no fenomenalnie. To się mi tak bardzo podoba. No naprawdę, ktoś miał wspaniały pomysł.
Ups.
Te auto by stąd mogli zabrać i zrobić jakieś takie knajpki takie, żeby można było, no.
Tak. Już to mówiliśmy w odcinku którymś z poprzednich.
No jednak będę się powtarzać, bo brakuje tego.
Będziemy się powtarzać.
Teraz byśmy sobie weszli na jakąś kawkę czy coś takiego.
Tak. Tak idziemy i to pierwsza wystawa, taka stricte walentynkowa. Proszę, duża, modna pani. Specjalnie dla większych pań. Bielizna widać ładna. Ładne sukieneczki. Super. Zobaczymy, czy jeszcze coś natrafimy walentynkowego. I jest, proszę, drogeria walentynkowa. Popatrz, Piotrek, po jakiemu pisze. <laughs> Jakie żarty.
Jeśli będziesz. <laughs>
Jeśli będziesz. Po niemiecku, proszę państwa.
No, walentynki już coś też. Nie ciekawe, co my wymyślimy.
Tak. Na pewno będzie fajnie.
Nie, to będzie niespodzianka.
<laughs> I kolejna walentynkowa wystawa. Tak, ciekawe, co i jak będzie z naszymi walentynkami, nie?
Tak.
<laughs> Taki wstępny pomysł mamy.
Zaskoczymy was.
Zaskoczymy, na pewno. A co chciałam powiedzieć, że Piotrek wczoraj mówiłeś, że choinkę zabiorą.
No tak myślałem.
Zabrali ozdoby, a choinki nie zabrali. Szykują lodowisko.
A teraz sobie przypomniałem, kiedyś pamiętam z dawnych lat, jeszcze jak byłem małym dzieckiem, to u nas w szkole w jedynce zrobili strażacy lodowisko na boisku szkolnym. W koło zasypali śniegiem i zalali to wszystko wodą. I na drugi dzień przyszliśmy do szkoły i było całe lodowisko. Normalnie super. Ale jeden raz tylko takie coś zrobili.
<laughs>
Dzieci były przeszczęśliwe.
Biżuteria na walentynki. Jest serduszko.
Walentinę. Czasem mam takie wrażenie, że już tak staramy się bardziej się obcokrajować niż po polsku.
Ładnie było walentynki, prawda?
No tak, no.
No, też jestem tego zdania.
A te bursztyny to niezłe.
No i jednak czerwień, nie róż, tylko czerwień. Walentynki się kojarzą z czerwonymi, bo to jest święto zakochanych. I jednak ta wystawa mogła być bardziej taka ekspresyjna. Wczoraj nam wyskoczyła reklama baru mlecznego i to właśnie ten bar mleczny tutaj jest. I jest menu, co nieco menu. Codziennie zestawy dnia w cenie 17, 21, 23 zł. Pierwsze i drugie danie za 17 zł, proszę Państwa. Naprawdę, zaskakująca cena.
To jest tam, nie. To nie premium.
Danie premium, o, za 21.
O.
Zestaw dnia, danie ekstra za 23.
Zestaw dnia ekstra. O, o, o.
Pizza kosztuje 16, 18 i 20. Jalapeno jest. <laughs> Także widzicie, jest strona internetowa zamówobiad.pl. To nie jest żadna reklama, tylko po prostu nam wyskoczyli, a że jesteśmy lokalsami, <laughs> to polecamy.
Tak, tak.
Na pewno smacznie, bo tak nie byliśmy, ale
No jeszcze się, to znaczy, nie, tak mówię, ale chciałem powiedzieć, że jeszcze żeśmy nie jedli, nie, ale dawniej żeśmy jedli.
tak, za dawnych lat jedliśmy tutaj.
<laughs>
Jak byłam dzieckiem, no wiadomo, zmieniło się wszystko.
Proszę.
Ten bieg martwo.
Ale patrz, jak było fajnie, widzisz? Takie stragany tutaj wokół.
O, właśnie tego mi brakuje, takich właśnie straganów, tego wszystkiego.
Tu chyba fontanna była nawet. Koniki jeździły.
No pewnie tak, no.
No pięknie było. Tego brakuje.
No teraz tak się zrobiło trochę tak ten...
Taki urok tutaj jest. Drzewka takie małe, fajne rosły. No inaczej, niestety. Nie wiem, czy widać, bo się wszystko odbija. Może tak. Oj, słabo widać. Także tutaj taka kurteczka czarna wisi, a jak byliśmy w Piotrek przypomnij, Freising.
Pressing.
We Freising, jak byliśmy, to mówiłam, że chciałabym taką długą czarną, ale zmieniłam zdanie. Naprawdę, bo widzę, co druga kobieta chodzi w czarnej kurtce. I to takie ciemne jest, tak, nie wiem, no smutne, po prostu smutne. A jednak ja chcę jakiś inny kolor, taki żywiołowy, żeby był. I tak planuję kupić sobie coś takiego dłuższego. No to nie jest aż taka długa jak we Freisingu, ale planuję sobie kupić coś takiego dłuższego jednak, żeby było w kolorze... O, popatrzcie tutaj ładnie, kolorowo. Może żółta, może czerwona?
No, zupełnie inaczej.
No zobaczymy, ale nie czarna. <laughs> Nie, nie, nie. Nie taka ciemna. Tak się postarza człowiek, nie?
Tak, to prawda.
Jeszcze jednak nie jestem taka wiekowa. Postanowiłam, zmieniłam zdanie. <laughs> Idziemy ulicą Chrobrego i zauważyliśmy sklep ukraiński. Oferuje oryginalne ukraińskie produkty. Kiełbasa, słonina, ryby, słodycze, chałwa. A po prawej stronie... O, sorry za palec. Nie zauważyłam. Tutaj mieszkałam <laughs> kiedyś. I tam się bawiłam na podwórku. Tam jak się zejdzie na dół, jest huśtawka. A teraz bramę zrobili. To tam się nie da przejść pewnie. Parking zamknięty. No tutaj budynki zniszczone. Wyłączyłam nagrywanie, a tutaj <laughs> policja na kogucie nas przestraszyła właśnie. Ale to był szok. Ciekawe, pani dostanie mandat pewnie za brak świateł. <laughs> Ale sensacja. O, i pan policjant idzie. <laughs> Także będzie mandacik, proszę panią. Włączyła światła. <laughs> Ale już za późno. A ja akurat nacisnęłam. Nie wiem, czy się nagrał sygnał taki głośny, aż podskoczyliśmy.
No.
No.
Dotarliśmy do parku. Piotrek mówi, że to nie chodzi o światła tam w tym samochodzie, który widzieliście przed chwilą, tylko pani prawdopodobnie przejechała na czerwonym świetle. Dlatego ją zatrzymali.
Tak, zaczęła się kłócić z panem policjantem.
<laughs> Kłóciła się, ale podskoczyłam.
Ja też.
A tutaj chciałam powiedzieć, z przodu biega pani, tak z daleka pokażę. I tą panią spotkaliśmy w tym poprzednim parku. I ona cały czas biega, czyli tak gdzieś od godziny ona biega. Więc gratulacje, podziwiamy za kondycję, naprawdę.
Tak.
My jeszcze do takiego etapu nie dotarliśmy. Chociaż ty czasem biegasz z Maxem.
No teraz trochę mniej niż wcześniej.
Tak. Ale zdarza się wam, że biegacie.
Tak, tak. Wcześniej więcej biegaliśmy. Później Max nie miał czasu, a teraz pogoda. No i Max zaczął studiować. Też.
Tak. Niedługo się z domu wyprowadzi.
Ojej, trudne to.
No, ale to na inny odcinek temat. Myślałam, że lepisz kulkę, ale zastanawiam się, jak ty tą śnieżkę chcesz zrobić, skoro nie ma śniegu. Praktycznie. Idziemy, idziemy, dojść nie możemy, bo Piotrek się bawi. Też tak macie? Zobaczcie, jaka zabawa. <laughs> Na całego.
No, fajna zabawa.
Chodź, Piotruś, do domku, chodź.
Nie, jeszcze parę.
Chodź.
Jeszcze parę nazbieram.
Chodź, barszczyk czeka na nas.
A, to na fakcie.
Kluski, gulasz.
Dobra, no to idę.
Idziesz? No, <laughs> przekonałam.
Jak już jedzeniem mnie przekonujesz, no to... <laughs> Tak, to już odpuszczę sobie zabawę.
<laughs> Jedzenie najważniejsze, nie? No widzisz. <laughs> Także idziemy jeść.
No.
Oho, ho, jesteśmy u mojej mamy. Takie gołąbki z kapusty włoskiej. Ile?
11 sztuk.
O, to będzie. Ale chłopcy się ucieszą.
No,
Super, dzięki. Pachnie mega. No to ruszamy. O! Cieszę się moja mama. Pa.
Pa!
Pa, pozdrawiam wszystkich widzów, nie? Tak, gadasz, tak. Dobrze. Jedziemy.
Jedziemy.